Co panią skłoniło do przyjścia na dzisiejszy koncert?
Po prostu tematyka tego koncertu i to, żeby być z ludźmi, z wami i troszeczkę z kulturą.
Super, dziękujemy bardzo. Dzień dobry, co pana skłoniło do przyjścia na dzisiejszy koncert?
No jak to co? Jesteśmy miłośnikami pieśni wszelakiej. I muzykujemy sami oczywiście.
A lubi pan muzykę góralską, ludową?
No ja mieszkałem bardzo blisko gór. Od 8 lat dopiero mieszkamy w Giżycku. Dlatego to jest
Także z miłości do gór i do górali i góralek.
i do morza, i do jezior. No, z miłości do wszystkiego, co...
Ale będziemy też słuchać utworów operowych. Też pana to interesuje?
Oczywiście, oczywiście.
Skąd pomysł na tego typu projekt? Połączenie opery i ludowej muzyki góralskiej.
No, pomysł stąd, że ja jestem śpiewakiem operowym, Hania śpiewa góralszczyznę, Stasiu gra klasykę i góralszczyznę, moja małżonka wszystko zespala w jedną całość, no i stąd ten pomysł, no. Trzeba zaskakiwać publiczność.
A proszę powiedzieć, jakie utwory usłyszymy?
Jakie utwory usłyszymy? Będą to utwory i klasyczne, i piosenki ludowe, góralskie. Haniu, powiedz coś o piosenkach góralskich, jakie to będą?
Drodzy Państwo, to będzie klasyka muzyki z Podhola, no i jedne z najpiękniejszych nut, a szczególnie dla mnie najpiękniejszy krywań do słów Kazimierza Przerwy Tetmajera.
Będą arie operowe, będzie Toreador, będzie Escamillo, będą też utwory komponowane przeze mnie, premiery, Pchła i Rabin, będzie Marietta Serenada, no i jeszcze niespodzianki mamy, także o niespodziankach nie będziemy mówili.
Jednym słowem zapowiada się bardzo ciekawy wieczór.
Przyjechaliśmy po to, żeby zagrać w tej chwili czystą muzykę góralską. Chłopy, grojcie! Gorole, gorole, góralska muzyka, cały świat łobędzie, nie ma takiej nika. Cały świat łobędzie, nie ma takiej nika. Jochi!
Wesołość, wesołość.
To co, aria Madamina? Madamina, il catalogo è questo, delle belle come il padron mio, un catalogo rieco fattio. Osservate, leggete con me, osservate, leggete con me.
Co się stało bose w bardejowym dworze? Co się stało bose w bardejowym dworze? Moi pankowie, pytam was jeszcze raz, dajcie ze mi ciupazeckę do roczki jeszcze raz. Dajcie ze mi ciupazeckę do roczki jeszcze raz. Dejcie ze mi ciupazeckę do roczki jeszcze raz. Dajcie ze mi ciupazeckę do ruczki jeszcze raz.
Giżycko, pozdrawiam, Giżycko! Votre tous, je peux vous le rendre, Seigneur.
Byłam taka szczęśliwa tu, że górala widziałam, bo mam zdjęcia górala i właśnie strasznie lubię górali. Dobrze, cieszyłam się, że mogę oglądać.
Le cirque plein ce jour de fête, le cirque bandit en tabac. Le spectateur perdant la tête, le spectateur sente agrebraco.